Pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam w piątek 25 kwietnia 2025 roku, święto Marka Ewangelisty. Wielu łask Bożych życzę wszystkim Markom, jak i również przede wszystkim kapłanom o imieniu Marek. Niech Pan Bóg błogosławi Wam w życiu kapłańskim. A Matka Boża nieustannie czuwa i ma w swoim sercu niepokalanym. Natomiast taki apel, jaki pragnę tu właśnie powierzyć, zbliża się Niedziela Miłosierdzia. Jak wiemy wszyscy, jest to jedyny dzień w roku ustanowienia przez samego Pana Jezusa, przez świętą siostrę Faustynę, że pierwsza niedziela po Wielkanocy pragnę, aby było świętem miłosierdzia. I tutaj proszę przez świętą siostrę Faustynę Kowalską, dusza, która w tym dniu przystąpi do spowiedzi i przyjmie komunię, zostaną darowane jej wszystkie grzechy z całego życia. W imieniu Jezusa Chrystusa prosimy tych, którzy jeszcze nie przystąpili, za tych, którzy w jakiś sposób są oporni na łaskę, aby teraz pomódlmy się tu przy sanktuarium świętego Wojciecha, pod figurą świętego Wojciecha, aby Duch Święty dotknął, których jeszcze nie zaznali Bożego miłosierdzia, aby w tym dniu wylała się szczególnie na tych łaska, łaska Boża na tych, którzy jeszcze nie przystąpili do sakramentu pojednania, aby nie mówili w ten sposób, że wierzę, że Bóg okaże mi łaskę w jakiś sposób taki, że nie potrzebuje spowiedzi, a wystarczy być dobrym człowiekiem. To dobry jest Pan Bóg tylko. Pamiętajmy, że zwierzęta, pies czy kot, są też kochanymi stworzeniami, stworzonymi przez Boga, ale pamiętajmy, że zwierzę nie ma duszy, ma instynkt. I mówi się, że czasem, że jest mądrzejsze od człowieka, bo szybciej zrozumie niż człowiek, który ma duszę. Więc, bo człowiek ma duszę i prośmy, żeby naprawdę, szczególnie w tę niedzielę miłosierdzia Bożego, Pan Jezus miłosierny dotknął te osoby, które są twarde jak głaz. Jak w żaden sposób możesz mówić, tłumaczyć, a najtrudniej jest tłumaczyć w swojej rodzinie, bo pamiętajmy, że już sam Pan Jezus powiedział, tylko prorok w swojej ojczyźnie jest niemile widziany, we własnej rodzinie. Pamiętajmy te słowa, więc czemu się dziwić, jeżeli nam jest trudno przekonać kogoś we własnej rodzinie? Więc nie dziwmy się temu, skoro już z tym miał kłopot sam Pan Jezus. Ale powiedział, żeby jam zwyciężył świat. Jeżeli was nienawidzą, jeżeli wiedzcie, że mnie wpierw świat znienawidził. Więc nie dajmy się złemu duchowi i ci, którzy naprawdę nie przystąpili jeszcze do źródła miłosierdzia, módlmy się, bo dziś jest nawet 8. dzień nowenny, za dusze w czyśćcu cierpiące, te dusze właśnie, które w jakiś sposób na ziemi nie odpokutowały. Jutro 9. dzień nowenna i prośmy szczególnie za tymi, tak poczułam w swoim sercu, żeby ten apel zrobić, żeby szczególnie za te dusze, za te osoby, które są oporne na Bożą łaskę i na Boże miłosierdzie. Prośmy za tymi, jeżeli nawet upomniecie, a mimo to Będą opory, doświadczycie ze strony waszej rodzinie oporów, oddajcie już to Bożemu miłosierdziu, niech Duch Boży działa. Powiedzcie Mu, zrobiliście to, co Duch wam pragnął, to, czego zrobiliście, a resztę niech dopełni sam Duch Święty. Bo my jesteśmy słabi, nie możemy wszystkiego, ale w części współpracy mamy prawo upominać grzesznych, grzeszących. Mamy prawo upominać, ale jeśli nie posłuchają, niech, jak powiedział sam Jezus do uczniów, strząśnijcie proch, a pokój was pozostanie w was, idźcie dalej, aby Duch Święty w nich działał. Święty Wojciechu, patronie nasz, archidiecezji, w roku jubileuszowym, prosimy Cię, potężny orędowniku, módl się za nami, tu pod tą figurą. Prosimy za wszelkich właśnie tych, którzy nie, aby mogli skorzystać z tej łaski, aby w tym dniu, szczególnie w roku jubileuszowym, to jest, pamiętajmy, że to jest w roku jubileuszowym Niedziela Miłosierdzia, więc to jest jeszcze więcej łask. Niech obejmie świat cały i niech Boże miłosierdzie wyleje na te dusze, które są oporne, oporne i bo nie pamiętajmy, trzeba ratować, póki jeszcze czas. Jeśli nie słowem, to modlitwą. Jeśli nie modlitwą, to cierpieniem, ale i też postem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Szczęść Wam Boże i bardzo, bardzo Was serdecznie pozdrawiam i życzę wielu łask Bożych na święto Niedzieli Bożego Miłosierdzia. Niech Duch Święty działa. Pamiętajmy, my nie możemy wszystkiego, ale mamy prawo upomnieć. Bardzo mi jeszcze dodam, zapamiętałam skazania biskupa Wiesława Szlachetki. I to są bardzo naprawdę, uważam, słowa z Ducha Świętego. Jeżeli upominamy osoby, to te osoby nie będą mogły się wymówić na sądzie, że nie słyszały, bo usłyszały i to jest ważne. Te osoby usłyszały, nie będą mogły się wymówić, jeżeli będziemy świadczyć. I to są naprawdę, które bardzo zaryły mi słowa w sercu. I to akurat było na pogrzebie jeszcze już jakiś czas temu, z 5 lat, księdza Marka Mamy. Więc za dusze czyśćcowe wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Szczęść Boże, zostańcie w pokoju. Amen.